Najlepszym zawodnikiem miesiąca Akademii Piłkarskiej K G H M Zagłębie w listopadzie zostaje Kacper Kaczmarek z zespołu do lat dziewiętnastu. Kacper, na początek powiedz, skąd trafiłeś do naszej akademii, w którym to było roku i na jakiej grasz pozycji?
Do Zagłębia trafiłem latem dwa tysiące osiemnastego roku z Akademii Kreatywnego Futbolu Poznań i gram na pozycji pomocnika.
Mhm. Zdobyłeś siedem bramek w rundzie jesiennej, grając na pozycji pomocnika, więc to jest naprawdę dobry wynik. Jakbyś miał wskazać swój główny atut, dzięki któremu zdobywasz bramki, to co by to było?
Myślę, że moim największym atutem jest gra jeden na jeden i poruszanie się w polu karnym.
Jakie jest twoje największe piłkarskie marzenie?
Moim największym piłkarskim marzeniem jest zagranie w Lidze Mistrzów.
Biorąc pod uwagę, jaką drogę niedawno przeszli Marcel Reguła czy Igor Orlikowski, to też, też masz taki cel, żeby jak najszybciej trafić do pierwszego zespołu z K G H M Zagłębia Lubin?
Wydaje mi się, wydaje mi się, że tak, bo jednak to są nasi koledzy i też się na nich wzorujemy.
Czy zdobywałeś już w karierze podobne statuetki i czy ta dzisiaj zdobyta będzie miała wyjątkowe miejsce na twojej półce?
Zdobywałem w swojej karierze podobne statuetki, ale takiego zawodnika miesiąca jeszcze nie dostałem i wydaje mi się, że będzie miał specjalne miejsce na półce.
Na koniec, czego możemy Ci życzyć w zbliżającym się dwa tysiące dwudziestym piątym roku?
Na pewno można mi życzyć tego, żeby było jak najmniej kontuzji i tego, żeby tych bramek było jeszcze więcej.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.